Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bunny hopa. Jest to jedna z bardziej przydatniejszych rzeczy technicznych, którą powinniśmy umieć. Często przytrafia się tak, że na przykład na jakimś treningu czy zawodach jedziemy za kimś i nagle pojawi się jakaś przeszkoda, na przykład korzeń. Wtedy warto by było dobrze ją ominąć, żeby nie stracić cennych sekund dla nas, ani nie złapać jakiegoś defektu, na przykład ściągnąć oponę czy złapać kapcia. Więc już nie przedłużam, zapraszam Was do oglądania, do mojego nowego filmiku, jak zrobić bunny hopa.
Zaczynamy od uniesienia przedniego koła w górę. Musimy docisnąć rower do ziemi, a następnie odciążyć przednią część roweru, przenosząc ciężar ciała na tylne koło. W drugiej części przenosimy ciężar bardziej na przód, podciągamy rower do siebie. Ważne jest, żeby ugiąć się w locie. Wtedy mamy większą kontrolę nad rowerem oraz możemy wyżej polecieć. Na razie to jest mój rekord, siedemdziesiąt centymetrów, może niedługo uda mi się to pobić na naszym challenge'u. Ale więcej informacji wkrótce.